Czołem strażacy, ja jestem Czarny Pan i zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Firefighting Simulator The Squad. Dzisiaj będziemy musieli ogarnąć pożar takiego domku jednorodzinnego. Jak możecie zauważyć, on tutaj się pali i jeszcze nie jest cały w ogniu, a na pewno będziemy mieli w środku jakieś osoby poszkodowane. Jak też możecie zauważyć, dość spory ogień jest w prawej części domu, ale lewa też już się powoli pali, więc będzie tutaj trochę do roboty. Zaczynamy sobie oczywiście od tego, że trzeba wyłączyć prąd, ale zanim prąd wyłączymy, to o, tu są już drzwi otwarte. Dobra, no to jak są drzwi otwarte, chciałem zobaczyć, czy są. Dobrze, że są. Idziemy w takim razie jeszcze zobaczyć, czy prąd jest wyłączony. Tutaj podejdę sobie. Odłącz prąd. No właśnie, bo ja widziałem tą skrzynkę dużo wcześniej. Gdy tutaj były te oględziny, to właśnie zauważyłem, że ona tu jest, więc ja go sobie w tej chwili wyłączyłem. No dobra, no to trzeba zrobić teraz linie zasilające właśnie, poszukiwania i ratunek. Przecież ja muszę ludzi stąd jeszcze wynieść. Dobra, momencik, to ludzi będziemy najpierw wynosić. Ludzi trzeba wynieść najpierw. Czy ktoś tu gdzieś leży? Jest osoba, ojejku! Dobra, bierz, bierz ziomeczka. Czy tutaj, co tutaj mamy? Czy gdzieś tu są jakieś drzwi? No ja tam nie wejdę, ja tam nie wejdę, nie ma opcji. Nie ma opcji po prostu, tu się wszystko w tej chwili pali. Tu nie ma chyba już nikogo więcej. Dobra, będzie trzeba w takim razie zrobić, linię gaśniczą. Lecimy, lecimy w takim razie, bierzemy wąż tłoczny. Hop, hop, lecimy, szybko, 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 bo nie ma czasu, żeby mi tutaj ta osoba nie zginęła, bo prawdopodobnie ktoś tam jeszcze gdzieś jest. Dobra, podłączamy linię gaśniczą, okej. Mój strażak, jak widzicie, wziął tamtego ziomeczka. Mam teraz już też prądownicę, podczepiłem i teraz tak. Strażak numer 3, bierzesz też prądownicę i idziesz za mną. Bierz prądownicę i lecisz. Chociaż tutaj, jak widzicie, mamy już chyba drugą prądownicę, więc też dobrze. Też nie wygląda to źle, okej. Idzie, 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 ale za mną, za mną, za mną. Idziemy to gasić, idziemy to gasić tutaj wszystko. Także szybko teraz robimy tak, hop, ten będzie gasił to. Ten będzie gasił to, no i lecimy. I gasimy to wszystko w takim razie szybko, bo jak widzicie rozhajcowało się tutaj ostro, a na pewno jeszcze mamy jakąś osobę, którą trzeba stąd wynieść. Pytanie właśnie, gdzie się ona znajduje? To jest dobre pytanie. Strażak numer 2, bierz prądownicę i chodź do nas, bo trzeba tu nam będzie pomóc. Dobrze idzie, powiem wam szczerze. Tutaj na razie zaczynamy z wysokiego C. Szybko się to udało zgasić. Teraz góra jeszcze się tutaj pali, ale to już mam nadzieję szybko się ogarnie. Oj, tu się chyba rozpaliło coś jeszcze raz. Mam tylko nadzieję, że nie będzie żadnego oleju ani niczego takiego. Dobra, tu jest gotowe. Teraz będzie trzeba tutaj. Mam nadzieję, że może się uda mi przebić, wiecie co, do tamtego pokoju, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ziomeczku, pomóż mi gasić tutaj w ten sposób. Gaś ten ogień, gaś tutaj to wszystko, co się dzieje. Ja spróbuję wejść. Oj, tutaj nie, nie spróbuję wejść. Nie ma szans, nie ma szans, nie wejdę tam niestety. Trzeba zgasić na razie to bliżej, co jest. Tu jakiś stolik się pali, tutaj coś jeszcze. Słyszałem, że okno mi tutaj się w tym momencie wybiło, ale to nie problem.
To nie jest wielki problem. Dobra, zgasimy w takim razie to szybko. Widzę, że już tutaj trzech strażaków też mi pomaga. Mam tylko nadzieję, że uda mi się wszystkich uratować, bo to jest w sumie najważniejsze, żeby uratować wszystkie osoby tutaj. Natomiast nie wiem, gdzie one są. Będę je musiał za chwilę poszukać. Jeszcze tutaj zgasimy teraz, jak widzicie, ten sufit ściany. No dobrze idzie, dobrze idzie dość szybko teraz, jak widzicie. No tutaj coś się jeszcze pali, ale na trzy prądownice to naprawdę idzie bardzo, bardzo dobrze. Oj, teraz się robi troszkę zbyt ciepło, tu się robi troszkę zbyt ciepło jeszcze. Będzie trzeba tutaj tą podsufitkę sobie ogarnąć. Oj, tu się jeszcze pali bardzo dużo, zgaszone na szczęście. Kuchnia, to wygląda mi na kuchnię. No, jest dobrze, dobrze, tu jest ok. Tu jest ok, tu jest zgaszone, więc idziemy w takim razie dalej. Mamy osobę, mamy osobę, jak widzicie. Dobra, to w takim razie strażak ją będzie brał i wynosił. Nie ja to zrobię, tu strażak sobie poradzi z tym, mam nadzieję. A my idziemy gasić dalej. Jak widzieliście, była tutaj właśnie jedna poszkodowana osoba i mam nadzieję, że uda się ją uratować. Powinniśmy zdążyć. Czy ktoś tutaj jeszcze gdzieś będzie? Oto jest pytanie. No nie wiadomo, może tu jeszcze ktoś gdzieś być. I wcale bym się nie... Jest kolejna osoba, dobra, jest kolejna osoba, dobrze, dobrze, już w takim razie strażak, już strażak będzie ją brał. Kolejny strażak, dobrze, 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 no to mamy w takim razie chyba wszystkich uratowanych. Nie wiem, czy trzy osoby tutaj będą, czy więcej, zobaczymy, natomiast kolejna osoba zostanie teraz wyniesiona. Dobrze, dowódco, poszkodowana osoba jest bezpieczna, bardzo dobrze, ale widzę tam, że jeszcze tamten strażak sobie tu chodzi. Teraz tylko dwie osoby gaszą, więc jak widzicie, też nie jesteśmy w stanie się bardzo tutaj rozdwoić. Gaszenie pożaru teraz idzie dużo, dużo wolniej. Może gdzieś tu od boku jakiegoś podejdziemy sobie. O, może tą lampę zgaszę. Jak tylko mi tutaj strażak przyjdzie i pomoże gasić, no to teraz pójdzie to znacznie, znacznie sprawniej, ale cały czas się rozglądam, czy jeszcze nie mamy kolejnej osoby. O, proszę, strażak już wraca do swojej pracy, czyli automatycznie wracają do swoich poprzednich zajęć, czyli jak gasił pożar, no to teraz po odniesieniu osoby też już wrócił. A tutaj się na suficie, jak widzicie, mocno pali, muszę to zgasić, żeby przypadkiem coś na mnie nie spadło. No tutaj jeszcze, tutaj jeszcze, dobrze. No dobra, mamy w takim razie to ogarnięte, udało się. Widzieliście przed chwilą też komunikat, że wszyscy poszkodowani są już bezpieczni. To też jest bardzo dobra informacja. Okej, ten numer 2 się udaje do punktu zbiórki. Nie, on ma się udawać z powrotem tutaj i pomóc mi gasić. To jest najważniejsze. Pomagajcie mi tutaj gasić teraz, panowie. Tu idziemy gasić, tu idziemy gasić i lecimy, lecimy. W takim razie to trzeba zgasić szybko i lecieć z powrotem do bazy. Jak widzicie, tutaj na suficie jeszcze dość sporo się hajcuje, dość sporo się pali, ale już jeden z moich strażaków spokojnie zdążył tutaj wrócić. Już pomaga mi właśnie w gaszeniu, już gasimy w trójkę, więc bardzo dobrze. Teraz jeszcze tutaj trzeba będzie to troszkę przygasić. Jak widzicie, tu się pali coś na ścianie, ale już jest zgaszone. No to teraz znowu te zasłony, kurde, one się naprawdę bardzo szybko potrafią rozpalić.
Co dalej tutaj mamy? Tu chyba jakaś ściana, podłoga, nie wiem nawet co to jest, bo średnio tu widać, po prostu widzę gigantyczny ogień i tyle. Spróbujemy go zalać. Widzę, że mój czwarty strażak, czyli strażak numer 2, który wynosił przedtem poszkodowaną osobę, już do mnie z powrotem dołączył i bardzo dobrze, bardzo dobrze, że tak to wygląda. Swoją drogą ta misja, którą teraz robię, jest misją troszeczkę losową, czyli za każdym razem, jeżeli będę grał w nią, no to właśnie będzie ona wyglądać nieco inaczej. Teraz zimny prysznic przez chwilę miałem, okej, czy to jest koniec pożarów? Nie, moi strażacy idą dalej, a to oznacza, że gdzieś tutaj jeszcze wciąż się pali i to musi się palić. Oj, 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 tu się naprawdę ostro pali, jak widzicie, ale lecimy teraz na 4 prądownice, więc szybko powinniśmy sobie z tym poradzić. No ja cały czas teraz jestem troszkę pod wodą, jak widzicie. Szybki czas misji upłynął, nie przejmuję się tym aż tak bardzo. Najważniejsze, żeby to po prostu zrobić bezpiecznie. Nawet jeżeli zrobię to troszeczkę dłużej, będzie to trwało troszkę więcej czasu, to przecież nic się nie stanie. Ważne, żeby to było zrobione porządnie i żeby wszystkich tutaj uratować. Raport za kilka sekund, 7 minut 16 sekund, tyle mi zajęło, żeby zrobić tutaj wszystko, co trzeba, więc jak widzicie, poszło to naprawdę sprawnie, dobrze poszło, powiem wam szczerze, udało się tutaj wszystkich uratować, udało się też ocalić ten dom, więc możemy wracać do bazy. Możemy w takim razie wracać do bazy. Jak widzicie, mamy kolejną misję, która została w tym momencie odblokowana. No i jedziemy w takim razie, zrobimy sobie jeszcze jakąś misję. Tutaj jest za fast foodem jakaś misja, tu jest ale shopa. No to którą robimy? Wiecie co? Tak się zastanawiam. Zróbmy sobie w takim razie za fast foodem. Zróbmy sobie misję za fast foodem. Ja misji za fast foodem jeszcze nie grałem oczywiście. Jest to dla mnie też nowa misja. Odblokowana została, gdy wcześniej sobie tutaj grałem jedną z misji. Być może kiedyś dla was ją nagram. Rosenbauer do akcji, 5 km dojazdu, aż 5 km dojazdu w tym momencie, więc to jest naprawdę długa wycieczka. Szkoda, że nie można tutaj tempomatu sobie ustawić, no ale jedziemy w takim razie. Jedziemy w takim razie, przy okazji zobaczymy sobie teraz, jak wygląda dojazd. Mam wrażenie, że jest jakiś poranek. Naprawdę ta gra graficznie wygląda bardzo dobrze, to zanim dojadę, to może jeszcze powiem wam kilka słów na temat tego, co myślę w ogóle o tej grze. No przyznam szczerze, jestem bardzo zaskoczony. Jestem bardzo zaskoczony z jednej strony prostotą, a z drugiej strony złożonością tej rozgrywki, bo naprawdę nie trzeba tutaj być jakimś strażakiem, żeby ogarnąć, co trzeba robić. Ta gra jest stosunkowo prosta, jeśli chodzi o obsługę, jeśli chodzi o sterowanie, jeśli chodzi o to, co powinniśmy tutaj robić. Te czynności są względnie powtarzalne. Mówię oczywiście o tych czynnościach typu gaszenie pożaru, czy wyłamywanie drzwi, ale z drugiej strony cała misja, każda z nich, którą do tej pory zagrałem, była inna. Każda z nich wymagała szybkiej reakcji i myślenia w czasie rzeczywistym, więc nie jest to gra prosta. Proste są jej elementy składowe, jeżeli na przykład miałbym zgasić jedno, powiedzmy, ognisko, ale jeżeli trzeba wejść do domu, wyłączyć prąd, Można powiedzieć, włamać się do domu i rozwalić jakieś poszczególne elementy. Dodatkowo trzeba zarządzać jeszcze trzema współpracownikami, właśnie strażakami, którzy też pomagają mi to robić. To ta gra wcale nie jest taka prosta. Dodatkowo trzeba jeszcze dojeżdżać na miejsce zdarzenia, co też oczywiście wymaga odrobinę uwagi. Jadę tutaj ponad 100 km na godzinę przez miasto w tym momencie. Model sterowania moim zdaniem jest bardzo dobry. Dobrze się jedzie tym samochodem i jest to w miarę proste do zrobienia. To nie jest tak, że ten samochód będzie się jakoś, nie wiem, przewracał albo robił jakieś dziwne rzeczy. On po prostu dobrze trzyma się drogi i moim zdaniem ten model jest bardzo wygodny do sterowania. Więc jak na razie, no tutaj mamy jeszcze troszkę migających tekstur, możecie je zauważyć po prawej, po lewej stronie. Oj, teraz będzie ostry zakręt w prawo, jedź ziomeczku, bo cię staranowałem. Bardzo mi się podoba to, że te samochody nie są przyklejone do asfaltu, jak w przypadku Farminga 22. Natomiast no powiem wam szczerze, ciężko mi się w tym momencie przyczepić do czegoś, do tej gry, a przecież gram już w nią ładną chwilę. To nie jest pierwsza misja, którą robię w tym momencie, tylko pograłem sobie też troszkę poza nią. Dodatkowo grafika tej gry jest naprawdę, uważam, na bardzo wysokim poziomie. Jest to mega realistyczne i naprawdę po prostu doskonale się to prezentuje. Nawet te chmury, które tutaj mamy, są świetne i moim zdaniem wyglądają trochę lepiej niż w Farmingu 22. Wybaczcie, że ja się tak do Farminga odnoszę dość często, natomiast no po prostu jest to gra, w której dość dużo czasu spędzam, no i tak mam, można powiedzieć, jakąś skalę porównania. W każdym razie jedziemy sobie, został jeszcze kilometr, więc pewnie nieco ponad minuta dojazdu i zaraz będę na miejscu. Za fast foodem nazywa się misja, czyli podejrzewam, że będzie się palić jakaś budka z hot dogami albo coś w tym stylu. Teraz jeszcze będę musiał wykonać ostry skręt w prawo na tym najbliższym skrzyżowaniu, więc hamujemy, ale muszę się, dobra, do jednej rzeczy się muszę przyczepić. Szybkość hamowania, albo inaczej, czas hamowania jest bardzo krótki. Ten samochód hamuje niesamowicie dobrze. No, w prawdziwym życiu nie ma możliwości zatrzymać takiego kolosa na tak krótkim dystansie, no ale to jest gra, więc to jest jedyna rzecz. Ja bym minimalnie zmniejszył siłę hamowania takiego pojazdu. Zbliżamy się do miejsca zdarzenia. Już jak widzicie, tam był ogień po lewej stronie, także już było coś tam widocznego. Oj, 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 wrąbałem się w żywopłot. Niedobrze, najprawdopodobniej będą osoby poszkodowane, muszą być osoby poszkodowane, nie ma wyjścia, dlatego że mamy karetkę. Dobra, oględziny, zobaczmy, co w ogóle tutaj mamy teraz na spokojnie. Bardzo mi się podobają te wstawki, można je pominąć, więc każdy może zdecydować, czy chce, czy nie. Natomiast bardzo fajne, bo można się tak po prostu na spokojnie zastanowić, co jest do roboty, gdzie tak naprawdę jesteśmy, co się pali, jak się pali, czy są osoby poszkodowane. Widzę, że mamy samochód gdzieś tutaj blisko, ciekawe, czy on może się zapalić. Wąż tłoczny jest gotowy, dowódco, świetnie.
To pójdziemy w takim razie to gasić za chwileczkę. Dobra, dobra, dobra. Linia zasilająca jest gotowa. Jedna linia zasilająca, troszkę mało. Na pewno będziemy musieli zrobić jeszcze jedną linię zasilającą. No dobra, no to co? Lecimy! Lecimy w takim razie. Myślę, że na początku ja się tam po prostu udam i zobaczę, czy jest osoba poszkodowana, bo podobno jest. A jeżeli jest jakaś osoba poszkodowana, to niech zabiera mi ją od razu tutaj strażak. Proszę, zabieraj, wynoś i mamy to z głowy, a ja idę zrobić linię gaśniczą w tym momencie. Także szybko sobie tutaj biorę, wyposaż się, nie w zasilającą, czekajcie, nie, ja chcę w linię, wąż tłoczny to się nazywa. Dobrze, wąż tłoczny i podpinamy. Raz, dwa, to jeszcze jeden wąż tłoczny sobie zrobimy. Raz i dwa i trzeba nakrętkę zdjąć i gotowe. I teraz idziemy po prądownicę szybciutko. Dobra, mamy prądownicę, złączamy i teraz idziemy, a w międzyczasie strażak numer 2, hop. Bierzemy i niech wyposaża się w odpowiedni sprzęt i też pomaga mi to wszystko gasić. Nie da się biegać z prądownicą, ale to jest oczywiście również bardzo realne, bo z taką prądownicą bieganie jest no bardzo uciążliwe, to znaczy z samą prądownicą się da, ale ja jeszcze ciągnę za sobą przecież ten wąż. Idziemy gasić, zaczynamy gasić od samochodu. No powiem wam szczerze, ło kurde. Płonie olej, nie używaj wody, okej, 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 czyli będziemy musieli tutaj użyć gaśnicy. No to gościu numer 3, przychodź z gaśnicą, przychodź z gaśnicą, dlatego że tu się pali olej. Mam tylko nadzieję, że mój drugi strażak nie będzie chciał gasić oleju za pomocą właśnie tego typu wody. Zobaczymy. Dobrze, idzie gość, idzie gość do mnie. Czy przyszedł on już z tą gaśnicą? Gdzie on jest? Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda to wszystko zgasić bez problemu. Zaraz to ja pójdę po gaśnicę, tak mi się wydaje, skoro tak to ma wyglądać. Okej, tu jeszcze palą się jakieś palety. Dobra, to sobie zgasimy. Do ugaszenia chemikaliów potrzebujemy gaśnicy śniegowej. No właśnie, potrzebujemy gaśnicy śniegowej do ugaszenia chemikaliów. Ziomeczku, idziemy. Czekajcie, źle, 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 źle. Tak i tak. Tu masz gasić. Tu masz gasić tą gaśnicą. Gdzie on jest z tą gaśnicą? O, przyniósł mi gaśnicę. Dobra, no to dobrze, no to przyniósł mi gaśnicę, no to świetnie. Zgasimy w takim razie gaśnicą, okej. Oj, było trochę gorąco, powiem wam szczerze. Było trochę gorąco, idziemy, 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 zgasimy w takim razie to gaśnicą. Gaśnica ma oczywiście określoną pojemność, więc może się mi szybko wyczerpać, więc też muszę myśleć o tym. Ale jak widzicie, idzie dość sprawnie, tu jeszcze jest olej, tutaj jest olej, udało się, jak widzicie, wszystko zgasić. No powiem wam szczerze, dobrze to poszło, ale to była taka, powiedzmy, drobna, poboczna misja, nic wielkiego tutaj nie było do zrobienia. Tutaj paliły się tak naprawdę tylko pojedyncze rzeczy. No i oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, to ja wam zrobię z tej gry kolejne odcinki. No ale oczywiście to zależy od tego, czy obejrzeliście ten materiał do końca. Trzymajcie się w takim razie, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jak widzicie, czas jazdy prawie 4 minuty było ok, natomiast czas misji Tutaj średni, no ale dobra, mam poziom 11 w tym momencie, więc jest dobrze. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia znowu, cześć!